Że przeklinam co każde zdanie, ale jak tu się nie wkurwiać, gdy przychodzi jakaś baba i ci za uszami pierdoli, że jest przedstawicielką P E G I G, a później przed nią są kurwa problemy i później kurwa nie umiem trafić palcem w dupę. Sorry, że przeklinam co każde słowo, ale to kurwa już przechodzi wszelkie granice kurwa nerwicy i będę klnęła co każde zdanie, bo, bo kurwa tak nie może być, że jakaś firma, już nie powiem jaka, nie chcę brzydko kurwa ująć tej firmy, oszukuje ludzi i jeszcze y, okrada z pieniędzy, więc y, nie da się kurwa nie klnąć. Sąsiedzi wie, y, sąsiedzi nic z tym nie robią, bo się kurwa boją. Nie mają na tyle odwagi kurwa, żeby yy, z firmami yy, z firmami lewymi walczyć, bo się boją, bo wiedzą, że nie wygrają. Dlatego kurwa nic nie robią. Ale ja jestem kurwa inna. Będę kurwa walczyć do końca. Bo to jest korupcja, oszustwo i kłamstwo i naciąganie na pieniądze. Dlatego jak dzieciak wyzdrowieje, to ja idę do C B S. Na pewno gdzieś kurwa w Katowicach jest biuro C B S. I zgłoszę korupcja, oszustwo, kradzież. Będę musiała to zgłosić, bo inaczej nie da się kurwa polubownie. Pisałam tam kurwa ten na Messengerze im i chuja, nic, echo kurwa. Jakby się kurwa zapadli pod ziemię kurwa. Więc jak dzieciak wyzdrowieje, ja idę do biura C B S i zgłaszam korupstwo, oszustwo i kradzież pieniędzy. Bo nie tak baba mi mówiła. Nie tak miało być. Miała tylko kurwa odejść Warszawa, a wejść Fortum, a gaz miał zostać kurwa ten sam. Dlatego ja w poniedziałek, jak dzieciak wyzdrowieje, idę do C B S, zgłaszam korupstwo, złodziejstwo i oszustwo. Na tyle miałam do powiedzenia.